W poprzednim odcinku. Nie no, ja tak nie mogę żyć. Cofam czas! Witajcie, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zostałem nubkiem. Jestem biedny i szkoda, że jestem biedny. Postawię sobie mój namiot. I ja tu będę po prostu sobie czekać, aż ktoś przyjdzie i mi da trochę pieniędzy, bo ja jestem biedny. A w ogóle tam w galerii mieszka moja siostra. No, i jestem smutny, bo nie mam pieniędzy. W ogóle ani trochę nie mam tych pieniędzy i jest mi bardzo smutno. Dobra, <laughs> jestem tutaj. Witaj, nubku. Że co? Kim ty jesteś? O co tu chodzi? Hmm? Przybyłam tutaj z powodu, że musiałam cofnąć czas. A dlaczego musiałam cofnąć czas? Ponieważ zostaliście okradeni w przyszłości. Niestety stało się coś złego. Dlatego postanowiłam cofnąć czas aż do tego momentu. To już się stało. Lecz trochę to jest dziwne, jak o tym mówię. Aha! Jestem bardzo w szoku, że już się to stało. Ale niestety muszę wam pomóc. Tylko jeszcze lepiej niż teraz. Wow, jak ty to zrobiłaś? Wow! Zawołaj tu twoją siostrę. Dobra, siostra! I co się stało? Brat mi woła. Kim ty jesteś? Zwykłą wróżką. Daj się wzbogacić. Wow!
A w ogóle kim ty jesteś? No właśnie. Kim ty jesteś? Czemu nam pomagasz? Widać, że jestem wróżką. Chwila, użyję magii, żebyście zobaczyli, kim jestem pod przykrywką. To jest moja przykrywka. Jestem po prostu bogaczką. Taką ukrytą bogaczką. Nikt nie wie, że jestem wróżką. No, jestem wróżką. I muszę wam dać moją różdżkę. Czy muszę wam oddać moją moc i stracę niestety moją moc? Ale przez to będziecie mogli przeżyć. Aha, już rozumiem, o co chodzi. To jest pewnie albo jakiś sen, albo pani sobie z nas żartuje. Dobra siostra, co nie? Ha, ha, ha. Ej, no mega śmieszne. <laughs> Czy wy się ze mnie śmiejecie? Nie, nie przejmuj nade mną władzy! Ha, ha, ha. Ja teraz nad nią panuję. Będziecie biedni. Muszę tylko wszystko naprawić. Nie rób tego! Nie! Czy ty musiałeś to zrobić? Jesteś bardzo niemiły, jeśli jesteś jej złą wersją. Wy myślicie, że jestem jakąś dobrą wersją? Ha, tak na pewno. Odzyskuję kontrolę. Wróciłam do normy. Na szczęście. Ja muszę się zmywać. Nie, nie pora. Pora jeszcze się wami pobawić. A, co ty zrobiłeś? Nie chcę mieć takich włosów. Napraw to! Ej, bo mi się to nie podoba. Nie jesteś miły. Myśleliście, że jestem miły? Ha! Jeszcze może pozamieniam wam ciuchy. Ech, muszę odzyskiwać kontrolę. Nie możesz mnie przejąć. Uciekam, żeby wam nie zrobić krzywdy. Czekaj, napraw to.
Dziękuję! I ja też bardzo dziękuję za to. Bardzo ci dziękuję. Musimy jej pomóc. A co jeśli to jest po prostu zwykły sen? Nam się może po prostu to śni. Raczej nie, to jest niemożliwe, żeby nam się to śniło, bracie. A co to jest za książka? Żeby... To ja, wróżka. Żeby pokonać moją złą wersję, moją złą połówkę, musicie znaleźć dwa kryształy i je rozdzielić. Wtedy magia będzie wolna i będziemy mogli pokonać złą wersję mnie. Ale gdzie jest ten kryształ? To będzie chyba na następnej stronie. Przewinę. O, jest napisane. W ciemnej, mrocznej jaskini, tam gdzie jest najciemniej? A gdzie może być ta jaskinia? Przecież my nawet nie wiemy, gdzie jest najciemniejsza jaskinia, czy co to jest. Mam pomysł. O, mam drugą książkę, bo ta jest niebieska. Tu jest pusto. O! Najciemniejsza jaskinia. Jaskinia najbardziej złego niedźwiedzia. Można go pokonać w jedyny jeden sposób. Używając różdżki wróżki lub używając magicznej księgi zaklęć. Co to w ogóle jest? O co z tym chodzi? Jaskinia niedźwiedzia? Ale gdzie jest ta jaskinia niedźwiedzia? A, już wiem gdzie. Pójdziesz za mną? No okej. To jest tutaj. Może ktoś nam otworzy, to dzwońmy.
Nikt nie otwiera. Ej, drzwi się otworzyły. To nie jest żadna jaskinia. To jest zwykły dom. No właśnie. Zwykła łazienka, zwykła sypialnia. O co tu chodzi? Może w tym sejfie? Ale się go nie da otworzyć. Ej, skąd ja to mam? Spróbuję tego użyć. Ej, otworzyło się. To jest ta jej dobra wersja. A to jest ta zła, ale one są rozdzielone. A może właśnie trzeba je połączyć? Spróbujmy. Połączyć bach, bach. Patrz, to zadziałało. To jest nagle taki piękny, ładny dom. Ano pięknie. O! Udało wam się! Bardzo wam dziękuję za uratowanie mnie. Lecz muszę wam coś ważnego powiedzieć. To jest sen. <gasps> Jak to się stało? To był sen? Ale to jeszcze jest sen. A może spróbuję im pomóc? Nie wiem, co zrobić. Czy spróbować trzeci raz im pomóc? A może jeszcze coś innego zrobić? Nie wiem już co. No ja oczywiście wiem, spalić ich w popiołach. Ha, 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 ha. Nawet tak nie mów.
Nie mów tak więcej. Nawet jeśli współpracujemy, to nie oznacza, że ja nadal będę zła jak ty. Bardzo bym im chciała pomóc. A ty? Ty mnie znasz! Ja to bym ich spalił w popiół i w ogóle od pierwszego roczka. Od tamtej pory, co się urodzili, by już nigdy się nie żyli. Nigdy by się nie pojawili. Ha, ha, ha. Wiesz co? Wysyłam cię w kosmos. Jak niby? Czemu akurat teraz mnie zamieniłaś? Nie! No i tak jej dobrze, czy mu. W sumie nie wiem, czy to jest ona, czy on. Teraz mnie to nie obchodzi. Mam nadzieję, że wrócicie. Trzeci raz wam może pomogę, ale czwarty już chyba nie. Postaram się wam pomóc tyle, ile mogę. Teraz moja pora cię wysłać w kosmos. Szybko. Whee! Ha, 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 ha. No i co? Teraz ci było fajnie? Zobacz, co teraz robię. Zaraz cię tak rozbujam, że będziesz latała wokół huśtawki. Tylko muszę się dobrze rozhuśtać. Ha, ha, ha! Aaaa! To było bardzo niemiłe. Masz za swoje. W trzeciej części, która na pewno będzie, uratujemy ich. Nigdy! Nigdy!